Dzień dobry Państwu, witam na portalu radomsko24.pl, Irek Staszczyk. Gościem Państwa i moim jest dzisiaj pani Adrianna Baj, psycholog. Witam serdecznie.
Witam pana i witam państwa.
A temat, który chciałbym dzisiaj podjąć w rozmowie, jest dość, powiem, ciekawy i trudny, bo niestety media społecznościowe w obecnej rzeczywistości są wszechstronne, trudno tego uniknąć. Wdarły się bardzo mocno w nasze życie, korzystają z nich zarówno dorośli, jak i dzieci. I tu powstaje to pytanie, czy również ta ostatnia grupa, czyli dzieci, naprawdę potrzebuje ich?
Absolutnie nie. Jestem przeciwniczką tego, ale niestety no, na każdym portalu społecznościowym widzimy tą obecność dzieci i to bardzo małych dzieci. To jest przerażające, że rodzice pozwalają nawet sześciolatkom założyć portal społecznościowy, profil na...
No właśnie, to czy można zakazać dziecku korzystania z Facebooka czy z Instagrama? To dobre rozwiązanie?
Oczywiście, jak najbardziej. Oczywiście no, pewne, tak jak Facebook, czy chyba tak, chyba Facebook ma tą ograniczony wiek. Nie można założyć profilu, gdy ma się poniżej 13 lat. Ale robią to rodzice.
No właśnie, ale w tym momencie, czy nie zdarza się, czy nie będzie to taką sytuacją, że taki młody człowiek idzie do szkoły i on może być w pewnym momencie wykluczony z tej społeczności młodzieżowej. No jak, ty nie masz Instagrama, ty nie masz Facebooka?
Tak może być, ale to też jest, przede wszystkim to jest kwestia wychowania przez rodziców.
No to w takim razie powiem tak kolokwialnie, pies jest pogrzebany, bo jeżeli faktycznie nie powinniśmy narażać dzieci, żeby przeżywały ten stres, czyli nie mają Facebooka czy Instagrama, co zrobić, żeby w jakiś sposób podpowiedzieć im, no dość chyba niezbyt dobre określenie kontrolować, ale pomóc im, żeby z głową korzystali z tych.
Kontrolować jak najbardziej trzeba. Tylko robić to delikatnie.
Tylko mówię, kontrola w samym tego słowa znaczeniu może być odbierana negatywnie przez dzieci, czyli...
Zgadza się. Przede wszystkim musimy tłumaczyć, tłumaczyć i jeszcze raz tłumaczyć. Zasady zdrowego internetu, normalnego. Chociaż wiadomo, że no, te treści teraz dla dorosłych, czy szerzące się tak zwany patostreaming, hating, sexting niestety teraz też wśród młodzieży. To jest coś, czego nie da się uniknąć, bo to jest wszędzie już. Ale wiadomo, powinno być szerzej nagłaśniane to przez różne właśnie portale, prasę, Żeby ci rodzice rozmawiali z tymi dziećmi, a tego niestety teraz nie ma. Być może przez to, że dużo pracy, nie mają czasu i do tego doszła nauka zdalna. Te dzieci częściej korzystają z komputera, a co za tym idzie, ta kontrola rodzicielska też jest mniejsza, no bo wiemy, no, dziecko się zamknie w pokoju, uczy się. Kiedy skończyło, tego nie wiemy i może sobie tam już właśnie po tych portalach chodzić czy grać w jakieś gry, które też nie są odpowiednie dla ich wieku.
No bo w takim razie, <clears throat> jeżeli chcemy, tak jak pani powiedziała, należy kontrolować, to czy to nie będzie tak, że w pewnym sensie dziecko otrzyma taki sygnał od rodzica, że rodzic mu nie ufa, gdy wchodzi do pokoju i mówi: pokaż mi, co oglądałeś przed chwilą w internecie, czy pokaż mi telefon, co robiłeś teraz.
Mhm. Mhm.
To w tym momencie będzie budziło taki niepokój, że rodzic mi nie ufa, czyli ja muszę, jakby nie było, troszeczkę kombinować, żeby wyjść z takiej niekomfortowej sytuacji.
Zgadza się. I tutaj znowu powrócę do tego, że główną rolę tutaj odgrywają rodzice i ich mądre i zdrowe podejście do sytuacji.
Mhm.
Absolutnie nie można tak konkretnie wejść i powiedzieć dziecku, pokaż co oglądałeś, co tam robiłeś, bo to wiadomo, wtedy dziecko może się zamknąć w sobie i już nam absolutnie nic nie chcieć mówić.
Mhm.
Przede wszystkim rozmowa z tym dzieckiem. I co jest bardzo ważne, budowanie wartości dziecka. Mówienie mu, że jesteś w porządku, że potrafisz zrobić to dobrze, że dobrze się zachowujesz, kiedy to dziecku to właśnie
Sprawia w pewnym stopniu taką przyjemność, daje mu,
tak, przyjemność i to jest to, że dziecko wtedy częściej potrafi powiedzieć nie. Jeżeli właśnie są różnego rodzaju challenge w internecie, najbardziej podatne są dzieci, które mają w domu nieciekawą sytuację.
czyli chcą w jakiś sposób zaistnieć.
Zaistnieć przede wszystkim w grupie społecznej swoich rówieśników.
No bo właśnie te wyzwania takie, które pojawiają się w ich życiu, pojawiają się w internecie, są dość niebezpieczne. I to może skończyć się, no nie przesadzę, jeżeli powiem kalectwem, a nieraz nawet i utratą zdrowia albo życia.
Utratą zdrowia lub życia. Zgadza się, niestety do tego dochodzi cały czas. Myślę, że zaczęło się dość fajnie z tymi challenge'ami, ale było to wyzwania typu Ice Bucket Challenge, czyli to dla osób chorych zbieranie pieniędzy.
Mhm. Tam robienie pompek, czy tam przysiadów, rozumiem to.
Tak, zgadza się. I to było w porządku, ale to niestety, jak każda sytuacja, zeszło na złą drogę. Zaczęły się te bardzo dziwne challenge.
Ostatnim, takim najnowszym chyba, o którym czytałam, jest dzieci się po prostu podduszają. Kto dłużej się poddusza, ten wygrywa.
Jest to przerażające.
Dochodzi do utraty przytomności, upadku tego dziecka i często właśnie albo skutkuje...
No i co, on w tym momencie nagrywa i wrzuca to do sieci? To
Tak, i to jest, no to jest właśnie to, kto dłużej wytrzyma, ten jest lepszy i fajniejszy, tak.
jest przerażający przykład, ale skoro już jesteśmy w tych takich niezbyt przyjemnych przykładach, to kolejne jakie mogą być?
Jest przerażające.
Jakie są w chwili obecnej? Może warto, żeby rodzice teraz się wsłuchali w to, co pani mówi.
Tak, bardzo fajnie by było, gdyby były robione kampanie społeczne, żeby do rodziców docierało to, co się dzieje w internecie, bo niestety wielu z nich nie ma zielonego pojęcia o tym. To właśnie o tym podduszaniu jest teraz chyba takim najnowszym challenge'em. Na przykład jest tak zwany challenge, który mówi nam o tym, że mamy na noc odkręcić kurki z gazem, położyć się spać i rano jak się obudzimy, to znaczy, że wygraliśmy ten challenge.
Nie wierzę.
Tak. Do tego też dochodzi. Na szczęście nie doszło do żadnej śmierci. Nie skończyło się to śmiercią żadnego dziecka, aczkolwiek dochodziło do wybuchów, pożarów. No i zatruć.
No to w takim razie jak temu przeciwdziałać? Bo ja wiem, no, cały czas pani ma ten przekaz, że należy rozmawiać z młodymi ludźmi, komunikować się z nimi, ale wziąć telefon młodego człowieka, poczekaj, ja sprawdzę, co ty robisz, czy jego komputer, to będzie, tak jak powiedziałem, to będzie pewnym zaskoczeniem dla niego. W niekomfortowej sytuacji jednocześnie stawia się rodzic, a dziecko tym bardziej.
Mhm.
Czyli, no bo to, o czym przed chwilą usłyszałem od pani, to jest przerażające, że młodzi ludzie no, stawiają swoje życie na szali takiej zabawy.
I to jest wszystko po to, żeby zaistnieć w swojej grupie społecznej. Bo boją się tego odrzucenia, tego wykluczenia, że jak inni to zrobili, są fajni, ja tego nie zrobię, to na pewno już nie będą się chcieli ze mną.
Mhm. Ale czy to dotyczy tylko pewnego przedziału wiekowego? Czy to na przykład młodzież, nie wiem, 18-17 lat się w to bawi? Czy to są przypadki młodsze dzieci?
Młodsze dzieci też, niestety, przez to, że mają dostęp do tego internetu. Ja nie mówię, że to jest złe, bo w dzisiejszych czasach to jest normalne i będzie tego więcej i to jest sprawa oczywista.
Nie, no oczywiście, no bo niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto ma telefon, osoba, która nie zagląda do tego telefonu przez cały dzień, bo jeżeli byśmy zrobili takie zadanie, żeby każdy sobie policzył, ile razy bierze telefon do ręki, żeby wejść na media społecznościowe, żeby sprawdzić, co się dzieje, to sądzę, że to by było kilkanaście, kilkadziesiąt, a nieraz w niektórych przypadkach i kilkaset razy dziennie.
Mhm. Zgadza się.
To robią dorośli, czyli z dorosłych osób dzieci biorą przykład.
Jak najbardziej. Niestety.
Przychodzimy z pracy, jesteśmy zmęczeni, zjemy obiad, bierzemy telefon, przeglądamy, co tam się działo dzisiaj, co się wydarzyło w wiadomościach, sprawdzamy sobie portale społecznościowe i dzieci to widzą, że tak, że rodzic w tej wolnej chwili przegląda ten internet i oni robią to samo.
Bierzemy telefon. Jedziemy autobusem, bierzemy telefon.
Tylko kwestia teraz właśnie nas, rodziców, żeby w pewnym momencie życia dziecka, czyli właśnie 8-9 lat, kiedy to dziecko już idzie do pierwszej, drugiej klasy szkoły podstawowej, gdzie niestety dzieci mają telefony. Mówię niestety, bo...
No właśnie, czy nie powinno być jakiegoś takiego wyważenia? Od którego wieku, od ilu lat dziecko powinno mieć własny swój telefon? No bo teraz nawet zdarzają się przypadki, że w pierwszej klasie, jeżeli dana osoba, młody człowiek nie ma telefonu, no to też jest bardzo dziwnie postrzegany, że może pochodzi z biednej rodziny, że nie stać rodziców, żeby mu kupić telefon, a jeżeli ma gorszy telefon też dziwnie to wygląda, że nie ma najnowszego modelu.
Mhm. Zgadza się. Nie ma tutaj jakiegoś konkretnego wieku. Wszystko zależy od nas. Tutaj cały czas kręci się wszystko wokół rodziców, czyli osób dorosłych, które odpowiadają za te dzieci.
Mhm.
Jeżeli my w wieku tych 7-8 lat już zaczniemy mówić dziecku, że będziesz z tego internetu korzystał tak czy inaczej, bo teraz jest taka technologia, dzieci mają bardzo dużo nauki na komputerach w szkole, więc jest to rzecz normalna. Tylko jeżeli mamy już temu dziecku kupić telefon i będzie miał on dostęp do internetu, jest pełno aplikacji rodzicielskich, które mogę, <clears throat> przepraszam, ja jako rodzic mogę sobie tam tak zablokować pewne strony, czy nawet jeżeli dziecko coś chce obejrzeć, to musi mnie zapytać o zgodę, muszę wpisać kod.
Które można zablokować i odblokować.
Więc można działać prewencyjnie, da się, tylko trzeba chcieć, trzeba myśleć, a niestety tego jest mało wśród rodziców ostatnio.
I tu jeszcze powstaje taki jeden problem, na pewno nie nagminny, ale przychodzi młody człowiek do szkoły i nauczyciel mówi przed lekcją, proszę mi oddać telefon. I te telefony uczniowie powinni oddawać. Tymczasem po dwóch, trzech lekcjach okazuje się, że przyjeżdża rodzic do szkoły i ma pretensje, dlaczego pani odebrała telefon mojemu synowi, mojej córce, że ja nie mam z nim kontaktu.
No tak, teraz rodzice są bardzo roszczeniowi. Dużo szkół, nawet nie wiem, czy nie wszystkie, mają swój wewnętrzny regulamin, który mówi, że absolutnie jest zabronione wnoszenie telefonów komórkowych do szkoły. I jest podpunkt, że jeżeli to dziecko ten telefon weźmie, to odpowiada za zgubę na przykład, za kradzież. Szkoła do tego absolutnie by się nie odniosła.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o używanie, jest to zabronione. Używanie telefonów na lekcjach jest zabronione.
Także no tutaj też zależy. Ja jako rodzic nie pozwoliłabym nigdy swojemu dziecku wziąć telefonu do szkoły. Takie jest moje zdanie, ale każdy ma prawo wyrazić swoje. Ja też tutaj nie mogę absolutnie nikomu narzucać. Po prostu powinniśmy myśleć. Tylko tyle.
No dobrze, jeżeli zgłaszają się do Pani pacjenci, czyli rodzice, którzy sobie w pewnym sensie nie radzą z młodym człowiekiem, który tak naprawdę to, gdy odrobi lekcję, przez cały czas siedzi z telefonem w ręku i ten świat zewnętrzny go nie interesuje, jest tylko ten świat, który jest ten wirtualny. Jakiej rady jest w stanie Pani udzielić? Czy potrzebuje Pani większej ilości informacji?
Mhm. Zależy od sytuacji, bo są rodzice, którzy naprawdę są bardzo oddanymi rodzicami, kontrolują te dzieci w sposób taki pozytywny, normalny, a są tacy, którzy no, przychodzą, gdy już jest zdecydowanie za późno, czyli zaprzepaścili ten czas, kiedy mogli dzieciom wytłumaczyć, jak powinno się korzystać, przede wszystkim ile godzin.
Mhm.
Powinniśmy ustalić z dzieckiem, że w porządku, dajemy ci ten czas, twój wolny czas, możesz oczywiście korzystać z niego jak sobie tylko chcesz.
Mhm.
Jeżeli chcesz wziąć ten telefon do ręki i z niego korzystać, to określmy, że powiedzmy są to 2 godziny dziennie.
Dziennie.
I oczywiście mówię tutaj o wieku.
To chyba również można przypisać do takich sytuacji, jak dzieci, małe dzieci, 4-, 5-, 6-letnie oglądają bajki, prawda?
Zgadza się.
Na tabletach i nieraz wychodzi to na to, że to dziecko zaczyna oglądać bajki, jak zaczyna jeść obiad, a kończy o godzinie 21, jak się kładzie spać. Czyli też to jest
No nie oszukujmy się, dla rodziców jest to wygodne, prawda?
właśnie.
Jest to wygodne, bo dziecko się sobą zajęło, ja mogę w tym czasie zrobić pranie, mogę uszykować kolację, nikt mi nie zawraca głowy. Aczkolwiek no, musimy <laughs> sobie zdać sprawę z tego, że my sami psujemy te dzieci. Bo ilość informacji dla takiego czterolatka czy pięciolatka na takim tablecie czy telefonie, czy jest to bajka, czy jakieś filmiki krótkie też na YouTubie na przykład, to dziecko staje się przebodźcowane.
Mhm.
Ciężko jest później z takim dzieckiem dojść do porozumienia, uspokoić je, położyć spać, czyli zdecydowanie.
Czyli co, ma nadmiar informacji?
I wychodzi z takiego rytmu dnia. Owszem, pozwólmy dziecku obejrzeć bajkę, ja nie jestem przeciwniczką tego, absolutnie, ale żeby to wszystko było robione z głową.
Żeby to była jedna bajka 15-minutowa.
Na przykład.
Najwyżej, z tego co czytałem, to najdłużej, nie dłużej jak chyba 30 minut w ciągu dnia.
Tak jak kiedyś była wieczorynka.
No bo to nie tylko psychika, ale również chyba wzrok, jeżeli chodzi o tablet.
Oczywiście, no przede wszystkim. Później też przychodzą dzieci, przepraszam, rodzice do mnie po poradę, bo dziecko jest nadpobudliwe, od razu jest stwierdzane z góry ADHD.
Ale często jest to, że jest problem ze wzrokiem. Rodzice sobie nawet nie zdają sprawy, jak to może wpłynąć na psychikę dziecka. Że takie dziecko, pierwszoklasista na przykład, idzie do szkoły, zachowuje się niegrzecznie. Nauczyciele narzekają, dzwonią do rodziców, co się z tym dzieckiem dzieje, czemu się tak zachowuje. I od razu jest, proszę iść do psychologa, bo na pewno ma ADHD. Ale ja zawsze najpierw uczulam, że badamy wzrok i słuch, bo no taki mamy teraz świat, że wszystko się kręci właśnie wokół tych ekranów i trzeba to sprawdzać. I często jest tak, że dzieci mają duże wady wzroku i przez to stają się nerwowe, bo nie są takie jak te inne dzieci, rówieśnicy.
Mam nadzieję, że kończąc tę rozmowę, mam nadzieję, że rodzice, którzy nas oglądali, wezmą sobie do serca te uwagi, chociaż ja kończąc tę rozmowę jeszcze zastanawiam się, że chyba tak samo my dorośli powinniśmy się zastanowić, ile czasu spędzamy z telefonem w ręku i czy jest nam to potrzebne, czy nie.
Ile czasu spędzamy z telefonem w ręku, a ile z dziećmi? To jest bardzo ważne, bo ostatnio niestety telefon jest ważniejszy.
No właśnie. Jest gorzej. No i chyba bardzo dobrym takim stwierdzeniem kończymy tę rozmowę. Dziękuję Pani bardzo za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Była to kolejna rozmowa na portalu radomsko24.pl. Zapraszam na kolejny poniedziałek, środa, piątek, godzina 19:45 niezmiennie. Do usłyszenia i do zobaczenia.